Tu jest Merkawa. Coś... O, jest, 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 jest. Co jest do jasnej cholery? Dostał w dupę centralnie, ja pierdolę. Jeszcze laga miałem. Zapeków, a Merkawa mnie nie przebije, więc to tam... Easy. Dzień dobry moi drodzy, witajcie w dzisiejszym odcinku i dzisiaj zajmiemy się już czwartym pojazdem z bitewnej drogi, czyli główną nagrodą ZTZ-20. Ale zanim do tego przejdziemy, mam, moi drodzy, dla was do rozdania ostatnie trzy kody. Jeden kod to jest na ZTZ-20, którą możecie zdobyć sobie na stałe. Pozostałe dwa kody na 500 monet do bitewnej drogi. Co musicie zrobić, no to zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę i komentarz o treści Gram o pojazd. A więc teraz, moi drodzy, przechodzimy do ZTZ-20 i zaczniemy sobie od jej historii. I tak naprawdę historia może zakończyć się na tym, że ten pojazd został wymyślony przez chińskiego internautę i tyle. Mianowicie szacuje się, że w 2016-17 na jeden konkurs chiński internauta wykreował ten czołg z całymi danymi technicznymi, a zarazem z fikcyjną historią. Jak widać, bardzo mocno wzorował się na T14 armacie. I tak naprawdę to tyle. Ja jestem trochę rozczarowany, że do Armored Warfare dają tak wymyślone pojazdy. No, kiedyś mówili, że takich nie będą dawać. Rozumiem dawać pojazdy pokroju Leopard 2X, który jest wymyśloną konstrukcją z realnymi rzeczami, no bo ma zamontowane wszystko, co jest realne. Tak samo XMA3, czyli Abramsa ze 140, też jest to jak najbardziej realna konstrukcja. Ta maszyna jest 100% czystą fikcją. No trochę jestem tym rozczarowany. No ale dobra, teraz sobie obejrzymy, porównamy ten pojazd, mianowicie zrobimy dwa porównania z innymi MBTK-ami, jeśli chodzi o działa, ponieważ tutaj mamy działo 125 i 140 mm. I zacznijmy od działa. Mamy tutaj do wyboru dwie armaty 125 i 140 mm. Jak można zobaczyć, 125 jest celniejsza, szybciej ładuje, szybciej celuje. Mamy tutaj niestety mniejsze obrażenia, ale to zaraz do pocisków się przejdzie. Elewacja, depresja jest taka sama. Główna różnica to jest rozrzut, czas przeładowania i celność, jeśli chodzi o kaliber dział. A tak samo różnica jest między amunicją. W przypadku 140 mamy 945 obrażeń i 835 mm przebicia na pocisku przeciwpancernym, gdzie w 125 mamy 720 obrażeń na 825 mm przebicia. Penetracja minimalnie słabsza, obrażenia znacznie słabsze. Kumulacyjny na 140 zadaje 1181 obrażeń i ma 950 przebicia, gdzie na 125 jest o wiele potężniejszy, jeśli chodzi o penetrację, bo wynosi na 1000 mm, ale tracimy na obrażeniach, bo 930. I w przypadku obu dział mamy do dyspozycji jeszcze rakiety z białym fosforem, są ogólnie 4, nieważne obecnie, które działo wybierzemy, czas przeładowania jest taki sam i zarazem czas na wystrzelenie kolejnej rakiety. Są one dość użyteczne, zadają 200 obrażeń, jeśli cel cały czas znajduje się w miejscu, mogą podpalić pojazd, więc nadają się do odganiania wroga z pozycji kamperskich albo po prostu do takiej walki bezpośredniej, żeby wroga trochę bardziej uszkodzić, tylko trzeba uważać, bo można samemu sobie zadać obrażenia. Wada związana z tymi rakietami, znajdują one się centralnie tutaj z tyłu i nie są wystrzeliwywane do góry, tylko lecą na wprost zgodnie z wieżą. Jak tutaj mamy działo tak ustawione, tak te rakiety lecą, ale jeśli działo opuścimy czy podniesiemy, rakieta dalej będzie w tej płaszczyźnie leciała. Kolejna wada, jeśli oberwiemy tutaj w tę rakietę, mamy rozbrojony czołg, nawet główne działo jest niemożliwe do użycia. Niestety jest to słabe, te rakiety są dość wrażliwe, więc na to trzeba koniecznie uważać. Pierwszy raz jak zobaczyłem pancerz w tym czołgu, trochę się wystraszyłem, że ta maszyna może być overpower. I z jednej strony jest, z drugiej nie jest. Mianowicie na pociski przeciwpancerne jest to cholernie wytrzymały czołg. Tutaj faktycznie jest szansa na rykoszet, jest ogólnie prawdopodobieństwo, że będzie rykoszet, chyba że czołg lekko podbije, czy też będzie powiedzmy nie no mniej więcej tak hamował, zaczynał jazdę, to pojazd podbija niekiedy do góry i możemy tutaj przebić się z pocisku przeciwpancernego. Natomiast jak załadujemy pociski kumulacyjne, dolna płyta jest bardziej wrażliwa, więc na to trzeba uważać i często walić ten pojazd pocisków kumulacyjnych. Co jeszcze zauważyłem, że ta płyta jest podatna na pociski odłamkowe. Mimo że odłamkowe praktycznie nie mają penetracji, to tutaj się przez to miejsce przebijają. Jak widać, odłamkowe widzi tutaj 100 mm i miałem sporo razy taką akcję, gdzie 7.6 zadała całkiem sporo obrażeń, ale przeważnie dominuje 105 dwójka na hekach, więc no trzeba uważać, bo też są sytuacje, że tutaj walnie pocisk odłamkowy, jak nam czołg podbije i nie kończy to się za dobrze. Co jeszcze sobie przypomniałem, jak walczymy z tym czołgiem na blisko, jeśli się skleimy, tutaj te garnki możemy przebić z pocisków kumulacyjnych, całą tutaj górną płytę możemy przebić Challenger 2 z pischów, a zarazem tutaj mamy taką szansę na przebicie tego miejsca, albo już to zostało wyłączone, nie, to bardziej chyba, nie. Ogólnie było, że tutaj jakoś się dało, ale może ten sektor został już naprawiony, nie sprawdzałem tego ostatnim razem, ale przeważnie dolna płyta i na blisko te garnki, na to trzeba uważać. I żeby tak nie przedłużać, główne statystyki, czyli wytrzymałość, mobilność i adaptację porównam sobie tutaj z pojazdami przystosowanymi pod działo 125 mm, bardziej skupimy się na armatach później. I jak widać, wytrzymałość jest na dość niskim poziomie, bo najniższa to jest 3000, najwyższa 4,5. Reszta pancerza nie ma co patrzeć. Mobilność jest praktycznie najwyższa. Najniższa to jest chyba w Altaju 55 na godzinę, nawet chyba Challenger, tak, Challenger nawet jest szybszy, więc ZTZ jest bardzo szybka, też całkiem szybko przyspiesza, waga Niestety należy do trochę cięższych czołgów, ale nie ma z tym problemu. Prędkość obrotu jest też całkiem szybka, najniższa to jest 33 stopnie, 40 stopni. No jest to optymalne i kamuflaż. Kamuflaż jest tutaj spory, bo bez nałożonego właśnie tego kamuflażu, czyli tego tutaj, mamy 22%, z nałożonym 27%, gdzie tu większość maszyn tyle nie ma. Tu na każdej mam nałożone maskowanie i kurde, to jest najlepsze maskowanie ze wszystkich pojazdów, a tak samo na wszystkich mam tego samego dowódcę, więc tym bardziej. Zasięg widzenia też jest całkiem dobry, 365 metrów. Najlepszy to jest 390 z tego co widzę, chyba 400 jakiś MBTek miał, z tego co pamiętam, więc punkty życia w miarę dość niskie, opancerzenie potężne, mobilność bardzo dobra, maskowanie też bardzo dobre i zasięg widzenia też dobry. W tych aspektach na razie ten pojazd góruje. A teraz porównamy sobie uzbrojenie i zajmę się tylko pociskami kinetycznymi, żeby tego nie przedłużać, więc jak widać obrażenia są najwyższe, 720, większość maszyn ma poniżej, jedynie Chińczyk mając ten sam kaliber ma takie same obrażenia, nawet obiekt mając taki sam kaliber ma mniejsze obrażenia. Penetracja też jest na dość wysokim poziomie jak na sowiecką piątkę, najwyższa wartość to jest 855 mm. Najniższa to jest 750, więc 800 to jest taka, powiedzmy 25 to jest taka wystarczająco średnia. DPM na minutę też jest całkiem wysoki, najwyższy co prawda to jest 7000, najniższy mamy nawet 4800, powiedzmy 6000 to jest najgorszy, więc 6,5 porównując do 7000 jest też całkiem dobry. Czas przeładowania, no tu akurat magazynki mają lepiej, bo magazynki ładują po 4 pociski, tu mamy jeden pocisk, więc to też nie ma za bardzo do nich porównania, też jest wystarczająco dobry. Depresja jedna z najgorszych, o ile nie dosłownie najgorsza z tych tutaj czołgów. Tak, to jest najgorsza depresja, najgorsza to właśnie 7 stopni, elewacja 14, no to też jest dobra. Czas celowania, rozrzut, no jest troszkę sporawy, bo tu niektóre czołgi mają 0,90, a niektóre mają 100 i tu mamy właśnie 100. Czas celowania też jest troszkę dłuższy, bo w niektórych przypadkach, no nie, czas celowania powiedzmy jest taki sam, chociaż niektóre działa mają lepiej, niektóre działa mają gorzej i obrót wieży jest taki optymalny. Najgorszym to jest to 27, powiedzmy, że poniżej 40 to jest Najgorszy, więc no jest taki bliski kiepskiego, ale zarazem no jest to średnie. Średnia prędkość obrotu wieży. A jak to wygląda w przypadku kalibru 140 mm? Porównując z pozostałymi, obrażenia są też na wysokim poziomie. Najniższe mamy 760, ale to jest akurat 130, więc porównując do 140, 150, obrażenia są całkiem wysokie, bo tutaj 140 ma mniej. Tu powiedzmy też ma no mają mniej, a wszystko to są pociski kinetyczne, 940, 850. Praktycznie taki sam kaliber. A penetracja jest na no najniższym poziomie. Najniższa to jest 800, 835. Jest prawie najgorsza, jeśli chodzi o te największe kalibry dział. DPM 6000, najgorszy z tych, co tutaj mam. Póki co jest 5300. Najlepszy 6700, więc jest na dobrym poziomie. Nie jest źle. Czas przeładowania 9 sekund. Jest też dość optymalne, chociaż niektóre działa powiedzmy ładują około 8, niektóre 14. Niestety. Depresja w porównaniu do tych innych tutaj pojazdów też jest najgorsza. Rozrzut też mniej więcej na takim średnim poziomie. Najgorszy 130, najlepszy 0,90. Więc to jest średni poziom. Czas celowania niestety jest jednym z dłuższych. 2,3 są dłuższe, tu mamy 2,16. No i obrót wieży w porównaniu do tych pozostałych maszyn jest na lepszym poziomie w przypadku jeśli mówimy o pojazdy ze 140 niżeli ze 125, bo tu większość ma poniżej 40 stopni na sekundę. No dobra, to teraz przeglądu na papierze. Teraz zobaczmy, jak w praktyce ta maszyna się spisuje na 140, a potem na 125. Darcie na Carson City. Dominacja dziesiątek, kilka dziewiątek. Co mnie tutaj spotuje? Bo tu na blisko jest ten XM, czyli tam dalej. O. Dobra, nie ma spotera. No XM ja sobie zaraz kumulacyjny załaduję. Chociaż szlak by to trafił, trafiło Erę. XM szybko zostanie tutaj zjedzony. Jeden versus kilku, to gość ma trochę przewalone. O shit, najgorzej! Dobra, muszę się schować. Tam na końcu stoi MGM. Cholernie ciężko będzie przedostać się do przodu przez MGM-a.
Chyba żebym może tutaj lekko w tę stronę podjechał. Nic to nie da, MGM i tak ma na mnie przestrzał. Chociaż trafił tak naprawdę ledwo co. To najbardziej co mi zadało obrażenia teraz to ten obiekt. Ale też przez to, że ja się musiałem od niego niestety odbić, fuck. Kiepsko jest. Aha, XM został rozwalony. Ja pierdzielę. Nie widzę tego MGM-a. To stanowi poważne zagrożenie. A no tak, on się mi przebija przez wieżę. Zapomniałem, że ta wieża jest bezzałogowa. Tą armatą muszę akurat tak stanąć, bo chcę sobie podjechać w tę stronę. Trochę to ryzykowne, no jasna cholera. I jest problem, bo jak nie widziałem MGM-a, tak dalej go nie widzę. A jestem spotowany z lewej strony. Albo z przodu. Dobra, ryzykuję, to będzie głupie. Bo tu coś mnie spotuje. Jest MGM. Chyba nie dostał. Zaraz zobaczymy. Tak, kurna, nie dostał. No jak to rykoszet, no jasna cholera. Tutaj się zadymił. Z lewej dostałem o ZTZ, o, jeszcze gorzej. Sam się zadymię. Obawiam się, że wpadnę na kilka wrogich MBT-ków. To jest gwarantowane. MGM na pewno pojechał w lewo. Tu jest Merkawa. Coś... O, jest, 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 jest. Co jest do jasnej cholery? Dostał w dupę centralnie, ja pierdolę. Jeszcze laga miałem. Zapeków, a Merkawa mnie nie przebije, więc to tam... Easy. Zdziwię się, że typ tak stoi, dosłownie jak bot. Armata nie lepsza, ja nie mogę.
Ale naprawdę, ten MGM już dawno byłby martwy. Gdyby nie... Kurwa, to zasrane RNG. Sorry, że tak już mówię. Ale naprawdę jestem podirytowany. 3 strzały, z czego jeden powinien być gwarantowany. Nie, w dupę za zero. I jeszcze tam ta jedna ZTZ znajduje się w tych górach. Też stanowi poważny problem. Tam znajduje się moździerz. Znajdował się. No i kto inny dorwał MGM, a Challenger. Nie widzę go za bardzo, więc... Nieważne. TTB się bije i TTB wygra. TTB bez problemu z nim da radę. Albo nie? Chociaż... Wydawało mi się, że TTB wygrywa. A tu taka niespodzianka. Bitwa na zimnej stali. A więc mamy bitwę o zimną stal. Ile ZTZ-ek? Dwie. O kurde. Tutaj widzę, że 4 gości jest razem. No to przeciwko takiemu Plutonowi będzie dość ciężko zagrać. Pytanie, gdzie te ZTZ-y pojadą. Nie a, tutaj są. No to... To może być trochę ciężkie. Ciężkie starcie. O, jeszcze tutaj internet zaczął niestety mi świrować. Oby nie przeszkadzało to w ogóle. ZTZ oberwała. Tam jeszcze dwie ZTZ-y są. Ale słabo. Była peki ładować. Kurde, jak mi tutaj przywalił z tej Merkawy. Ta ZTZ-a? Dostała, dobra. Ale sam dostaje z moździerza. Cholera, teraz mi ta Merkawa przywaliła. Dobra, ja się już wycofuję. Straciłem za... O, to już jest porażka. To już się chujowo skończyło. Aha, i Ghost Shell. Jeszcze, jeszcze tego brakowało.
Jakim cudem rykoszet od tyłu wieży? Co jest do jasnej cholery? Już kolejny raz dzisiaj mam taki beznadziejny rykoszet. Dobra, w Hinola udało się przywalić, ale ja tu jestem martwy, bo z tyłu mam jeszcze wrogów. No dobra, ten może wybuchnie? Nie, ma gaśnicę. Mogę jedynie... Dobra. Aj, dostałem od armaty. A więc mamy starcie na drodze wodnej. Same dyszki rzuciło. W takim razie kierujemy się w stronę flagi. Oby ping mi tylko nie przeszkodził, bo już to widzę, że zaczyna skakać. O, już ZTZ-y tam przyjechały. Nie ma sensu marnować rakiet, skoro ta ZTZ już to wystrzelała. Udało się szybko zająć pozycję, to dobrze. Przynajmniej team próbuje w jakikolwiek sposób podjechać trochę bardziej do przodu. Choć trzeba uważać o ZTZ-a. Ja to przełączę się na kumulacyjne. Dobra, ten ładnie dostał za tysiaka. Chyba dostałem niechcący fosforem od swojego. To muszę się przesunąć do przodu. To jest problem z tymi rakietami. Urna. Dobra, ten i tak mnie widzi. Ale zjebałem. O, dobra, dobra. Trzymam gnoja. Wyszło. Czyli warto było stracić te 1200 HP po to, żeby podjechać trochę bardziej do przodu. Nie trafiłem pewno i muszę się cofnąć, bo ten fosfor mi tu uszkadza. O, tutaj jest ZTZ. Kurde, XM! Miałem przestrzał na niego. Kurde, i gnój zrobił pancerz sobie z XM-a teraz. Niepotrzebnie ten XM tak podjechał. Tutaj mamy Challengera. Oh shit. Dobra, nie trafił. Chyba też nie trafiłem. I obiekt. Szlak. Dobra, było się wcześniej naprawić. I z HEK mi przywalił obiekt. O! To jest to, co mówiłem. 500 obrażeń zadał, co prawda. Ale to i tak dużo! Cholernie dużo.
120 ma zaletę, że jest bardziej efektywna na ZTZ, ze względu na ten kumulacyjny. Ale ja bardziej wolę zadać dużo obrażeń. Co prawda na tych hitach można, ale nie w każdy czołg wejdzie hit. Problem jest taki, że trochę tu utknąłem. Bo tutaj strzela się Type z paroma czołgami. No właśnie, z tego hita tutaj tak się w tego obiekta nie przebije za łatwo. Muszę też uważać, bo zaraz z prawej pewno mi jakaś ZTZ wyskoczy. Kurde, źle wycelowałem. No i znowu z HEK za 500. Nie wiem, ten pojazd jakoś tak od tych HEK-ów pada natychmiastowo. Trochę bez sens, bo nie każdy pojazd tu ma HEK-i. Kurde, wiedziałem, że tak się skończy. Kurde, zapewne nie trafiłem. Szyłem za 120, ale to widać różnicę. Jak się porządnie wstrzeli w tę dolną płytę, wali praktycznie za 500. Jak się nie wstrzeli 120, prawie 130. Kosmiczna różnica. No i kurde, jak on, rozwalili tamtego. Z obiektem to ja nie bardzo miałem jak walczyć. Dobra, załaduję sobie hity. To już praktycznie wrogów nie ma. Ta ZTZ tutaj została, to na nią mogę użyć rakiety. Tam na blisko wolałem nie używać rakiet. O. Nie chciałem używać rakiet z tego powodu, że strzeliłbym sam w siebie. Dobra, tutaj był moździerz. Została ZTZ ostatnia, która gdzieś tam się schowała albo pojechała, nie wiadomo. O, jest! Jest tutaj dalej. Nie trafiłem. Kurde, nie to. Dobra, tak, o, już spłonął. Starcie na Addabie. Dominacja dziesiątek, parę dziewiątek. Ta mapa ostatnio mnie prześladuje i nie idzie na niej mi dobrze. Zobaczymy, czy tym razem pójdzie. Mam zamiar pojechać linią 8-9. To co ja robię, to jest w tej grze samobójstwem? Bo jestem tutaj odsłonięty. No, tutaj widzę tę ich kamp górkę.
Wróg z tego co widzę tam na górze się już zaczął przesuwać. Najgorzej, że ci nasi skauci powinni podjechać bardziej do przodu, co nieco pospotować. A tego nie robią. Mogę się spodziewać jedynie wsparcia T15, o ile mi internet pozwoli. Oho, bo już właśnie zostałem wykryty. Tam się znajduje, ale to nie on mnie wykrył, Redback. Dobra, jeszcze raz włączamy nitro. Nie wiem, jakbym słyszał z tej strony rakietę, o kurde. Ale kurde, poszło chujowo. Nawet nie mam sensu naprawiać tego. Nie wyszło mi to trafienie. Powiem tak, to ja zjebałem. To ja zjebałem, ale nie spodziewałem się, że sojusznik mi przywali. Nie wiem co jest, ale słyszę tutaj dźwięki. O, widzę leoparda. Słyszę dźwięki po lewej stronie, jakby ktoś strzelał, co jest dla mnie dość dziwne. Chyba że to nie wiem. Jakieś nowe bugi. Obstawiam też, że pojedynku z tym leopardem nie wygram z dwóch powodów. Nie mam tak dobrej depresji. I oberwałem mocno. O! Nice. Nice. I jeszcze raz nice. Nie, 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 tak się nie bawię. Dobra, dostał za tysiaka, ja się lekko cofnę. Amunicja poszła, dziękuję bardzo. Jep. Obawy... O, tu... Kurde! Aż to sterowanie... Kornet. Zastanawiam się, skąd mi przywalił. Oho, ZTZ tutaj przyjechała. Zaraz zginę.
No i dostałem jeszcze od Korneta. I tak podsumowując, moi drodzy, ZTZ jest to chyba obecnie jeden z najlepszych pojazdów, jaki był dostępny z bitewnej drogi. Najbardziej taki OP, ze względu na tę swoją mobilność, bezzałogową wieżę, która dużo wytrzymuje. Te rakiety fosforowe, bardzo potężną 125, do której się sam przekonałem teraz. Gorsza penetracja na APK-ach, ale te hity są o wiele potężniejsze. No, jedynie ta dolna płyta na hajeki jest bardzo podatna na hity, tam trzeba wcelować, ale na ten moment powiedziałbym, że dla mnie to jest najbardziej OP z tych premiowych pojazdów, jaki kiedykolwiek został dodany. I w zasadzie jeden z najbardziej mobilnych, albo w ogóle, nie, i w zasadzie najbardziej mobilny. To tyle, moi drodzy, przypominam o giveawayu i dajcie znać, co wy myślicie o ZTZ-cie i trzymajcie się, na razie.